Zygmunt Jaźwiec, Dajgłos. Na korytarzu było gwarniej niż u cioci na rodzinnym obiedzie. A nawet lepiej, jak na jakimś egzotycznym targu. Tak, to bardziej. Słowo egzotyczność idealnie opisywało zebrany tłumek. Tak też w kolejności niealfabetycznej. Po jednej stronie stali soliści w różnym wieku i w każdym rozmiarze, ci z instrumentami oraz tacy, co tylko taśmę profesjonalną, bez muzyki.
Mi, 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 mi. La, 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 la. Do, re, mi, fa, sol. Do, re, mi.
Dalej grupy kibicowskie powtarzające w kółko słowa tej samej przyśpiewki, tak dla pewności dwa razy, żeby się nie myliło, a zaraz obok chórki dzieci przedszkolnych nucące piosenkę o pokrzywie lub innym zbieraniu truskawek.
Pokrzywki, pokrzywki, truskawki zbierać.
Pod ścianami w najciemniejszych kątach zalegały stadka prawie wampirów, w długich płaszczach i o twarzach przepełnionych bólem, co chwilę przeklinając lustra, które mimo wszelkich starań wciąż jeszcze odbijały ich zbolałe twarze. Resztę kolorowego pejzażu dopełniały syreny marzące o jakichkolwiek stopach, choćby zmarzniętych. Dalej sztywni pisarze próbujący rapować o jakimś kolejnym bólu dupy i ludzie na odwyku ryczący o braku narkotyku, niczym zwierzyna krwawiąca spod brzusza. Szyby od tych hałasów prawie pękały w szwach.
Pokrzywki, pokrzywki.
Cóż, każdy przygotowywał się do wielkiego występu jak potrafił, a skoro i tak wszyscy musieli wziąć udział, to traktowali konkurs bardzo poważnie. W końcu była to niezwykła szansa na zaistnienie w świadomości milionów ludzi, zyskanie wielkiej sławy, no i nie trzeba tłumaczyć, że pieniędzy też. Instant sukces, a potem już tylko plaża i drinki z parasolką cały dzień, albo przynajmniej do kiedy już pić się nie będzie chciało. All inclusive, kto był, ten wie. Tak czy siak, kolejni uczestnicy dawali z siebie wszystko, pokazując, jak bardzo są prawdziwi, jak utalentowani, oryginalni lub doskonali technicznie. Kiedy jednak przyszła pora Grażyny z kiosku ruchu, tej, co zasypia zwykle nad kawą zaraz po rozpoczęciu pracy, nic się nie wydarzyło. To twój moment, masz 60 sekund, zachęcał beznamiętnie członek jury, który ewidentnie chciałby zostać ptakiem, ale nie znalazł jeszcze odpowiedniego zaklęcia ani technologii. Cisza. Pani Grażyna stała w milczeniu, a jej milczenie odbijało się niemym echem, a następnie wwiercało w zaskoczonych ekspertów, publiczność, ekipę techniczną oraz chaotyczną zbieraninę współuczestników, zmuszoną do wysłuchania jej brutalnej, nieprzerwanej ciszy. Sekundy ciągnęły się w nieskończoność i za kulisami zaczęły rozchodzić się pomruki niezadowolenia, nerwowe chrząknięcia oraz ciche przekleństwa. Tak bardzo chcieliby ją zagłuszyć, ale to był czas Grażyny. Zasady to zasady. Halo, proszę pani, nie wiem, czy pani rozumie, ale właśnie trwa pani występ, przemówił ptasi juror już bardziej przejęty. Proszę zaczynać, no dalej, czas leci. Grażyna patrzyła przed siebie niewzruszona.
Zostało 20 sekund, no śpiewaj. Tu są występy, rozumiesz? To ma być show, kurwa. Nadal żadnej reakcji. No śpiewaj, żeż słyszysz? Zostało 10 sekund. Chcesz zaprzepaścić swoją szansę? Nie chcesz być sławna? Nie chcesz zaistnieć? No dawaj, głupia pindo, no już! Kiedy czas minął, rozległ się głośny dźwięk utraty szansy znany z familiady.
Boom.
Publiczność zaczęła buczeć, a pozostali uczestnicy wyklinać kobietę od najgorszych. Natomiast Grażyna najwyraźniej wciąż nie miała nic do powiedzenia. Wychodząc wśród gwizdów i wyzwisk, nie wydała najmniejszego dźwięku.